W dzisiejszej kolekcji samochodów pokażę Wam samochody, jakimi jeździ Vin Diesel. Bardzo chcieliście, aby pojawił się w tym zestawieniu, także wychodzę Wam naprzeciw. Tak jak w przypadku kolekcji Paula Walkera, Vin Diesel czasem dostawał samochody na wypożyczenie roczne lub półroczne, po prostu że grał w Szybkich i Wściekłych, niemniej większość samochodów z tego odcinka jest jego własnością. Co ciekawe, jedno z aut rozbił, a dwa już sprzedał, niemniej dziewięćdziesiąt procent aut należy do niego. Zobaczcie, co dla Was przygotowałem. Vin Diesel urodził się osiemnastego lipca sześćdziesiątego siódmego roku w Nowym Jorku. Jest to amerykański aktor, reżyser, scenarzysta, producent filmowy i kaskader. Jest on pochodzenia szkockiego, angielskiego, niemieckiego oraz irlandzkiego ze strony matki. Urodził się jako jeden z bliźniaków, nigdy nie poznał swojego biologicznego ojca. Jego ojczym, Afroamerykanin Irving Vincent, był nauczycielem technik aktorskich i menadżerem teatralnym. Vin wychowywał się także z dwiema siostrami we wspólnocie artystycznej w nowojorskiej dzielnicy. Mając pięć lat wystąpił w inscenizacji Kopciuszka jako książę, natomiast głównie znacie go z Szybkich i Wściekłych. Wsłuchajcie się standardowo dla tej serii w muzykę oraz spójrzcie, jakimi pięknymi klasykami jeździ.
No i to wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Wam się, no to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie lajka pod tym filmem. W komentarzu natomiast napiszcie, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku.